Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się z Lwowa nie ruszam za próg, za skarby da wskaż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak
Fallout od. Maraton postapokaliptyczny.
Po Falloutie 2 fani nieustannie oczekiwali kontynuacji. Gra dokładnie w szczycie swojej popularności odeszła w cień, żeby stać się legendą. Studio Black Isle w tym czasie zajmowało się swoimi innymi tytułami, takimi jak Baldur's Gate czy Icewind Dale. Czas nieustannie minął, a następcy nadal nie było. W końcu zapowiedziano jednak grę, która miała Fallout w tytule. Problem polegał jednak na tym, iż nie był to Fallout 3, a grę nie robiło Black Isle. Tytuł ten to Fallout Tactics Brotherhood of Steel. Zrobiony został przez Microforte i 13 Degrees East, ale na podrasowanym silniku starych Falloutów, co gwarantowało pewną ciągłość. Reakcje na tę grę były mocno mieszane. Jedni narzekali na twórców oryginalnych części, że nie chce im się już nic robić i że rzucają nam, fanom tej nuklearnej serii, grę taktyczną jako ochłap. Inni sądzili jeszcze, że Fallout 3 wykonany przez Black Isle ma szansę powodzenia, a Tactics miał być jedynie wprowadzeniem. Ale to już temat na zupełnie inny film. Jak się pewnie domyślasz po tym wstępie, Fallout Tactics nie jest już grą RPG. Jest to gra taktyczna, w której przeprowadzamy oddział rekrutów, a później żołnierzy tytułowego Bractwa Stali przez szereg misji. Owszem, możemy wykonywać te misje na kilka różnych sposobów, jednakże nie możemy postąpić wbrew rozkazom, więc gra staje się szybko dość liniowa. Akcja gry rozgrywa się w czasach pomiędzy obydwoma częściami. To, co jednak w tej grze najciekawsze, to możliwość przyjrzenia się Bractwu Stali z bliska. Dzięki grze wiemy, iż wewnątrz zakonu istnieją dwie frakcje. Jedna izolacyjna, druga otwarta. Starzy chcą ograniczyć bractwo do absolutnego elitarnego minimum. Młodsi natomiast pragną ekspansji poprzez rekrutowanie ludzi z wiosek i małych miasteczek, które znajdują się pod opieką bractwa. Dostaje ci się właśnie taki oddział. Niedoświadczeni, nie do końca wyszkoleni, niewyprawieni drobnomieszczanie znajdujący się tu nie do końca z własnej i nieprzymuszonej woli. Z czasem jednak staną się hardzi i mężni, tak jak starzy paladyni udowodnią swą użyteczność i talent do wojowania. Twoja reputacja w bractwie wzrośnie, zaczniesz posługiwać się coraz droższą bronią, zaczniesz nosić coraz droższe zbroje. Tak jak w poprzednich Falloutach zostaniesz wplątany w intrygę, której pierwotnie nie brałeś pod uwagę. W przeciwieństwie jednak do poprzednich części, tu wygląda na trochę wymuszoną i nie jestem do końca przekonany, czy pasuje do całości. Jednakże warto zaznaczyć, iż uzupełnia pewne luki fabularne poprzednich części. Grafika została znacznie polepszona.
Budynki i postacie są zdecydowanie lepiej zrenderowane, zachowując jednak klimat oryginału. Nie jestem jednak przekonany co do wyglądu zbroi. Czasami nie jesteśmy pewni, czym jest to coś, co rekrut ma na sobie. Największe zmiany w stosunku do poprzednich części można zaobserwować jednakże w mechanice. Dlaczego? Dlatego, że to właściwie jedyne, co nam zostało ze starych Falloutów. Po raz pierwszy w serii posiadamy pełną kontrolę nad więcej niż jedną postacią. Z racji tego, że w naszej drużynie z czasem pojawią się inne istoty niż człowiek, takie jak Deathclaw, Supermutant, Ghoul czy Robot, dodano nam kilka perków i cech specjalnie ekskluzywnych dla tych gatunków. Statystyki nie uległy większym zmianom. Tak jak ostatnio dodano kilka perków, niektóre z nich są nawet użyteczne, inne raczej zabawne. Jedyna moja uwaga odnosi się do zmiany sześciokątnego kursora ruchu z klasycznych Falloutów na idealnie eliptyczny. Większość ludzi być może uzna to za zaletę, ale w klasycznych Falloutach jedno spojrzenie na mapę czasami wystarczyło, żeby mieć pełną wiedzę, ile możemy wykonać kroków. Tu jednak takiej wygody nie doświadczysz. Co istotne, wprowadzono walkę w czasie rzeczywistym, co przy kontrolowaniu dużej grupy okazuje się być przydatne. Walka robi się dynamiczniejsza, ale niestety czasami trochę chaotyczna. Pozytywnie za to odnoszę się do arsenału. Każda z broni występujących w klasycznych Falloutach zyskała nowy wygląd i trzeba przyznać, niektóre z nich wyglądają naprawdę super. Wprowadzono szereg nowych zbroi, broni, amunicji. Niektóre z nich zostały wymyślone na potrzeby uniwersum gry, inne zostaną natychmiast rozpoznane przez militarystę amatora. Można także kierować pojazdem w trybie walki. Skoro Fallout był kopalnią odniesień, autorzy musieli dać je również tutaj. Random encountery nie są jednak tak wyszukane jak we właściwej serii i co najważniejsze, często w Fallout 1 lub 2, gdy wejdziesz do takiej specjalnej lokacji, zostaniesz nagrodzony unikatową bronią, zapasem energii lub innymi nagrodami. Jedyną nagrodą, jaką możesz dostać w Fallout Tactics, to specjalna edycja Nuka-Coli. A szkoda. Wstawki filmowe przedstawione są w formie przewracającej się księgi. Tak, księgi. Przypomina mi to motyw ze stylizowaniem na zwoje w Zeldzie, tylko że tam to była stylistyka fantasy. Biurko, na którym leży ta księga, to chyba to samo biurko, które widzimy w czasie loadingu w pierwszym Baldurze. Reasumując, Fallout Tactics był niezłą grą taktyczną, ale nie do końca tym, czego oczekiwali fani.
But disaster struck while crossing the Great Mountains. A great storm gripped the main airship and flung it far from its course.
Nikt jednak nie próbował im wmówić, że to Fallout 3.
The mighty ship was badly damaged.
Każdy wiedział, że jest to tylko spin-off.
The smaller sections were torn from the main craft, never to be seen again.
Wielu miało nadzieję, że to zapowiedź innej, wielkiej gry.
Many of the expedition's leaders were lost to the winds.
Inni posądzali twórców o świętokradztwo i wszystko co najgorsze.
The fraction of the crew that
Ale tak naprawdę prawdziwa obraza dla serii miała dopiero nadejść.